Czy wiesz, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim, w nowym roku, możesz wyglądać lepiej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim? Czy wiesz, że w nowym roku możesz wyglądać lepiej niż w poprzednim? Dziewczyny, zapraszam na dzisiejsze spotkanie. Nałożę sobie tylko szybciuteńko już mój ulubiony krem pod podkład, żeby już działał, żeby już pracował. A ja spróbuję <laughs> dotknąć dzisiaj tego, myślę, że kontrowersyjnego tematu, bo wiele z nas na usłyszenie dokładnie tego początku, tego zdania może się oburzy, wiele się zaintryguje, niektóre przejdą obojętnie, inne to zaciekawi, trzecie właśnie zaczną o tym rozmyślać, czy to jest możliwe. Dziewczyny, chcę dzisiaj dotknąć tego tematu. Czy możliwe jest, żeby w nowym roku, żeby w nowej kartce z kalendarza, gdzie każdemu z nas się rok życia przesunął, można było wyglądać lepiej niż w poprzednim? Jak myślicie, czy jest to możliwe? Dajcie znać w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, ile, e, ile z nas powie, że tak, inne powie, że nie, e, inne się jeszcze pewnie nie wypowiedzą. Napiszcie proszę, co wy o tym myślicie. Ja tymczasem nałożę swój ulubiony krem C C, to jest fluid jakby. <laughs> Lekka wersja fluidu, ponieważ krem C C polega na połączeniu kremu z fluidem i dlatego jest to bardzo, bardzo leciutka konsystencja, coś co uwielbiam, coś co, uwaga, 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 nie postarza w makijażu. Nie postarza w makijażu, a odmładza. Odmładza. E, już sobie tylko nałożę, dziewczyny, żebym już była w trakcie makijażu. Jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie. Czy można wyglądać lepiej, młodziej niż wcześniej, mimo że czas mija, <laughs> roku przybyło, czy można wyglądać lepiej? Słuchajcie, niesamowitym dla mnie odkryciem było, gdy na pewnym szkoleniu kosmetologicznym dowiedziałam się, że aż dziewięćdziesiąt procent, aż dziewięćdziesiąt procent em, tego, co się dzieje na skórze, procesu s-, zmieniania się skóry z czasem, tak? Starzenia się <laughs> skóry, aż dziewięćdziesiąt procent to jest nie efekt upływu czasu, ale efekt tego, że skóra nie otrzymywała przez lata, przez długi czas tego, czego potrzebowała. Tak jak nasz organizm się szybciej starzeje, jeśli nie zmienia się, przychodzą, e, złe samopoczucie i tak dalej, gdy nie dostaje tego, czego potrzebuje, nie dostaje odpowiednich witamin, nie dostaje ruchu, nie dostaje tlenu, wiecie, nie dostaje wody. Tak samo nasza skóra, gdy nie otrzymuje tego, czego potrzebuje, To, to właśnie się wtedy starzeje. Czyli z jednej strony e, jest to... E, nie, nie z jednej, to jest w ogóle bardzo dobra informacja. <laughs> To, przepraszam, bo tu cały czas es em esy otrzymuję. E, to jest bardzo dobra informacja, bo co się, e, co, co w nas wstępuje wskutek tej informacji? We mnie wskutek tej informacji wstąpiło poczucie wpływu, dziewczyny. Poczucie wpływu, jakie to jest niesamowite, bo kiedy myślisz, aha, to już się nic nie da zrobić, to ja już muszę tak wyglądać, to tak, czas leci i tak dalej, i już się trzeba z tym pogodzić, albo gdzieś tam wewnętrznie walczysz z tym. Kiedy zrozumiesz, jaki jest, jaka wielka przestrzeń wpływu jest, to aż <laughs> wstępuje niesamowita motywacja, niesamowita radość i chęć z tego wpływu, co? Skorzystania, dziewczyny. I kiedy właśnie zrozumiemy, że możemy skorzystać z wpływu, bo go mamy i o nim wiemy, a możemy zarządzać tylko tym, z czego zdajemy sobie sprawę, jeśli się, jeśli nie wiemy, że mamy wpływ, to po prostu z niego nie korzystamy. <laughs> Więc aż dziewięćdziesiąt procent to jest bardzo, bardzo dużo. I teraz, e, co takiego, czego takiego nasza skóra potrzebuje? Nie ma tutaj, nie mam dzisiaj przestrzeni na to, żeby to wszystko omawiać. Gdzieś tam wtrącam to w e, trakcie nagrań, w trakcie filmików, ale absolutnie chcę wspomnieć o czymś takim jak pięć kroków świadomej pielęgnacji. Pięć kroków. Jeśli będziesz w swojej skórze dawać każdego dnia pięć rzeczy i robić z nią pięć rzeczy, to jest pięć kroków, które wykonujesz codziennie rano i wieczorem, jeśli wiesz, że twoja skóra tego potrzebuje. Jeśli nie wiesz, to jak wiem z doświadczenia, wiele kobiet może z jednego kroku e, korzysta. Jeden krok wykonuje. Więc jeśli te pięć kroków stosujemy każdego dnia, nasza skóra po prostu otrzymuje to, czego potrzebuje i pięknie wygląda bardzo długo. Pięknie wygląda bardzo długo. To jest coś cudnego. E, odkąd zaczęłam stosować pięć kroków pielęgnacyjnych, moja skóra przestała, naczynka przestały pękna, pękać, przestałam mieć pieczenie na policzkach, <laughs> przestały mnie policzki piec, przestałam mieć wybuchy czerwoności, przestał mi podkład spływać, przestałam się czuć zabetonowana, zamurowana, brudna w makijażu. Przestałam, e, przestałam się rzadko malować, a zaczęłam codziennie, bo daje mi to radość i super samopoczucie, bo moja skóra oddycha pod makijażem, bo moja skóra jest nawilżona, bo jest dotleniona, bo, bo środowisko P H jest odpowiednie i tak dalej, i tak dalej. Więc dziewczyny, E, przechodzę do makijażu, bo pewnie na to najbardziej czekacie. <laughs> Kto czeka na makijaż, dajcie znać w komentarzu. <laughs> Ale musiałam o tym wspomnieć. Musiałam o tym wspomnieć, bo to jest coś niesamowitego, gdy, mm, gdy e, widzę moje klientki, konsultantki, dziewczyny też, które dołączają do mojego zespołu, moje klientki, które zaczynają właśnie stosować tę zasadę pięciu kroków w pielęgnacji, to po prostu rezultaty są genialne i słyszą w swoim otoczeniu, ale ty młodniejesz, ale ty odmłodniałaś, czy ty się zakochałaś? Nigdy nie zapomnę, jak na początku mój mąż w łazience, kiedy to były takie moje pierwsze początki, ale już było właśnie widać te rezultaty, mój mąż w łazience mówi: Dora, bo tak do mnie się zwraca, Dora, ale ty super wyglądasz, nie? Ale ty super wyglądasz. Pamiętam, mój synek Michaś był malutki i tak y, dotknął, y, usypiałam go chyba i dotknął y, buzi mojej i mówi: mamo, jaka ty jesteś mięciutka. <laughs> I to były takie chwile, w których, y, które pamiętam, bo nie tylko ja widziałam rezultaty, że ta skóra rzeczywiście może wyglądać lepiej niż wyglądała wcześniej, chociaż ja jestem starsza. Że nie tylko ja widziałam te rezultaty, ale także inni wokół. I to jest bardzo często, bardzo często kobiety, które zaczynają to stosować, um, słyszą w swoim środowisku: czy ty się zakochałaś? <laughs> Czy masz kochanka? <laughs> Dziewczyny, więc polecam, jeśli któraś z Was nie wie w ogóle, o czym tutaj mówię. Pierwszy raz się zetknęłam z pojęciem pięciokrokowa świadoma pielęgnacja. Konie, i nie masz konsultantki kosmetycznej Mary Kay, bo to konsultantki kosmetyczne Mary Kay propagują właśnie tę wiedzę, te informacje, te eduka- edukują um, kobiety w swoim otoczeniu na ten temat. Jeśli takiej nie masz, to zapraszam Ciebie do kontaktu. Chętnie Tobie powiem więcej, prześlę Tobie filmiki, które dokładnie o tym mówią i także będziesz mogła spróbować kosmetyków, które temu towarzyszą. Bo pięciokrokową świadomą pielęgnację możesz stosować z czym tylko, jakimi kosmetykami tylko chcesz, ale ważne jest, żeby zawierały to, co, co trzeba. Więc e, przechodzimy do e, makijażu. Jak wiecie, zawsze towarzyszy mi paletka. Nie, najpierw sobie zrobię e, brwi, bo już <laughs> e, jestem w trakcie wytrzymywania, e, żeby nie robić sobie henny. E, więc e, pozwólcie, że tylko się ogarnę, żebym i dla Was lepiej wyglądała w odbiorze. E, moją precyzyjną kredką e, do brwi, której używam codziennie, sobie tylko tutaj szybciutko machu, machu.
Kocham ten efekt naturalnego wyglądu. I teraz przy tej okazji nawiążę, dziewczyny, że do naszego pytania, czy dzięki makijażowi albo dzięki innemu makijażowi, albo dzięki innym kosmetykom do makijażu możesz wyglądać lepiej niż dotychczas, mimo że jesteś o rok starsza, nie? Czy ja mogę lepiej wyglądać? I teraz, jeśli sobie odpowiesz na to pytanie przynajmniej zaciekawieniem, nie wiem, ale spróbuję, to dasz sobie szansę się przekonać, spróbować. Jeśli odpowiesz na to pytanie oporem, czyli nie, brednie gada, to reklama, no to sama siebie <laughs> pozbawisz tej możliwości. E, więc nawet jeśli nie jesteś przekonana i twoja odpowiedź nie jest tak, to ale jesteś przynajmniej ciekawa. Jak to w życiu, słuchajcie, to jest w każdym obszarze. W każdym obszarze. Jeśli jesteś ciekawa w każdym obszarze swojego życia, czy zawodowym, czy, e, czy towarzyskim, nie wiem, czy rodzinnym, czy jakimś w obszarze twojego potencjału, gdziekolwiek, jeśli jesteś zainteresowana, to już dajesz sobie szansę, jeśli, jeśli jesteś ciekawa, ale co tam się za tym kryje, nie? W Piśmie Świętym jest napisane, bądźcie jak dzieci. Dzieci są jakie? Ciekawe, ciekawe, próbują, chcą się dowiedzieć, nie? <laughs> A my często, e, racjonalizm nasz jest tak na, naładowany ograniczającymi przekonaniami, że nawet sobie nie dajemy szansy spróbować, bo zabijamy w sobie ciekawość tym właśnie negatywnym myśleniem, nie? Popatrzcie, moje brwi już o niebo lepsze, e, więc szybciuteńko. Dzisiaj nie popełnię tego błędu, co wczoraj, e, bo wczoraj zapomniałam nałożyć sobie bazy. <laughs> Dzisiaj sobie szybko nałożę e, bazę. E, używam bazy na powieki i polecam wszystkim dojrzałym, dojrzałym paniom, <clears throat> dojrzałym w sensie <clears throat> powieki, bo, bo można mieć i sześćdziesiąt lat i mieć piękną powiekę. U mnie moja powieka jest wiotka, e, więc niesamowita jest różnica, bardziej taka napięta jest, e, gdy nałożę właśnie potem cienie, e, jeśli pod spodem jest ta baza. Ona jest genialna dosłownie.
To jest, wiecie, czasami taki zakup to jest inwestycja na no, miesiące, miesiące, miesiące. I co teraz? Aha, teraz pozwolę, żeby moja baza troszkę się wchłonęła, więc zrobię sobie policzek. Do tego celu wiecie, że codziennie używam tego magicznego pędzla. To jest mój, <laughs> to jest moje, moje odkrycie. I wszystkim paniom polecam. Eee, Pani Ewa pisze, jak dla mnie to za dużo gadasz o niczym. Bardzo często to słyszę, bardzo często, e, więc przyznaję, dużo gadam. E, nie wiem, czy o niczym, bo staram się przekazać e, ważne informacje. Może są dla, ważne tylko dla mnie. Jeśli e, tutaj dla kogoś nie jest to ważne, no to nie wiem, można może ściszyć. <laughs> Albo dobra, postaram się poprawić. Mocne postanowienie poprawy. Nałożyłam, aha, no i widzicie, mocne postanowienie. Dobra, to teraz nic nie mówię. Nic nie wytłumaczę. Nic nie wytłumaczę, tylko się pomaluję.
<clears throat> Jak Wam się podoba bez słów? Dajcie znać, czy lepiej.
Przeczytam komentarz. E, oglądam dużo live z Mary Kay. Jest Pani najmniej słodko pierdzącą konsultantką live. Super. Jaki jest content live? Bo jestem pierwszy raz i nie wiem, o co chodzi. <clears throat> Tematem dzisiejszego naszego spotkania jest, czy można wyglądać lepiej w nowym roku <laughs> niż w poprzednim, mimo że kartka K S K w kalendarzu się zmieniła. Na początku tej transmisji e, wspomniałam o, o tym, e, czego potrzebuje nasza skóra, żeby wyglądać młodo, a gdy to dostanie, to wygląda młodziej niż wyglądała. I nawiązując do makijażu, czy wykonując sobie makijaż w dany sposób albo danymi kosmetykami, można wyglądać młodziej <laughs> niż gdy się wykonywało do tej pory inaczej. Ale nie, nie rozwinę się, bo zostałam skrytykowana, że za dużo gadam. Więc pozwólcie, że teraz tylko sobie majdnę moim ulubionym tutaj trikiem makijażowym sobie powiększę usta i już to będzie cały makijaż.
<clears throat> Napiszcie tylko, którą szminkę byście dziewczyny widziały. E, powiedzmy, że ten pierwszy od Was rząd to jest pierwszy, ten ode mnie to jest drugi, że to jest lewo, a tu jest prawo. <clears throat> Takie mam kolory. <clears throat> Pierwszy rząd, ode mnie drugi, lewo, prawo, która szminka, którą byście tu widziały. Pierwszy rząd, ta po prawej. O! No, kochana, masz gust. Wszystkie szminki bardzo są piękne, ale ten to jest po prostu petarda. Już robię przybliżenie. <clears throat> Piękny odcień, piszecie. Przepiękny odcień jest tej szminki. Tak wygląda mój e, make-up. <laughs> E, zamknęłam się w sobie po tym komentarzu, ale rzeczywiście, e, żartuję oczywiście, e, szanuję e, opinię, zdanie każdego. Chciałabym bardzo dogodzić wszystkim, żeby każdy był zadowolony. Jeśli mogę coś poprawić, e, a będzie potrzeba e, poprawy polega na tym, żebym mówiła mniej, e, to tak zrobię. E, natomiast, mm, e, natomiast na pewno każda uwaga rozwija, bo daje do myślenia. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jeśli chcecie mm, przetestować, spróbować, jesteście ciekawe, jak te kosmetyki by leżały na Was, czy rzeczywiście mm, pięciokrokowa świadoma pielęgnacja by doprowadziła do odmłodzenia Waszej skóry, czy makijaż takim, tymi kosmetykami, które nie postarzają, tylko właśnie nadają taki fajny, naturalny wygląd, pięknie odbija się światło, to czy, czy, czy taki makijaż też by u Was dał um, takie rezultaty, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim będziecie wyglądać młodziej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim, to zapraszam do kontaktu. Bycie ciekawym w życiu naprawdę może przynieść ciekawe doświadczenia, rezultaty, więc bądźmy ciekawe w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dobrego dnia.